Witaj. Jeden z moich nauczycieli duchowych powiedział mi kiedyś, że nie mówi się witam, tylko dzień dobry, bo wita się kogoś, jak się jest u siebie. Tutaj jestem u siebie, zatem witam Cię w mojej przestrzeni. Znajdziesz tu duchowość, rozwój osobisty, naturę, energię i moją twórczość. Jeśli interesują Cię takie tematy, chcesz odnaleźć siebie, uwolnić się i wzrosnąć, to jest to miejsce dla Ciebie. Dzielę się tu swoimi doświadczeniami, przemyśleniami i uczuciami, więc zachowaj proszę otwarty umysł. Chociaż staram się promować prawdy uniwersalne, wszystko, o czym mówię, jest moją perspektywą, moją historią i moim stanem w danej chwili. Ja również zmieniam się, wzrastam i cały czas rozwijam. Do dyspozycji masz nagrania na moim kanale, mojego bloga oraz darmowe materiały takie jak medytacje, afirmacje i ćwiczenia. A na mojej stronie internetowej znajdziesz sklep, gdzie sprzedaję książki, kursy oraz obrazy. Korzystaj, wzrastaj, inspiruj się. Komentuj, pytaj, odkrywaj siebie, swoje przeznaczenie, szczęście i swoje najwyższe ja.